Obyło się bez większej niespodzianki. Arsenal pokonał na wyjeździe Nottingham Forest dwa do jednego i ten wynik naprawdę bardzo słabo oddaje przebieg tego spotkania. No przez dobrych osiemdziesiąt pięć minut tylko jedna drużyna grała w piłkę, tylko Arsenal kontrolował przebieg wydarzeń na boisku, tylko Arsenal przebywał na połowie rywala. Arsenal znakomicie kasował też kontry Nottinghamu już w samym zarodku. Naprawdę dosłownie na palcach jednej ręki można policzyć sytuacje, w których Nottingham, zwłaszcza przed przerwą, znalazłoby się w polu karnym kanonierów. To tyle tylko, że Nottingham długo całkiem nieźle się broniło. To nie było tak, że Arsenal nie próbował różnych rzeczy, bo były próby gry z klepki, jakiś tam wrzutek, brakowało może trochę strzałów z dystansu, ale poza tym Arsenal próbował różnych rzeczy, czasami nawet było dosyć blisko. No ale gdzieś tam za każdym razem albo brakowało Gabrielowi Jesusowi skuteczności, albo no było po prostu za gęsto i strzały piłkarzy Artety były blokowane. Ale generalnie nie wyglądało to źle i można było odnieść wrażenie, że no prędzej czy później coś wtoczyć muszą. No i ostatecznie faktycznie głęboko już w drugą połowę udało się Gabrielowi Jesusowi, chyba w najtrudniejszej jak do tej pory jego sytuacji, faktycznie bramkę wpakować między nogami Turnera, który chyba sobie przypomniał, że był piłkarzem Arsenalu i chyba coś jest winny swojej byłej ekipie. Na pewno duży błąd bramkarza, no, z takiej pozycji dać, dać sobie między nogami puścić bramkę, no nie przystoi. No ale koniec końców to nie było spokojne zwycięstwo. To nie było spokojne zwycięstwo, bo w końcówce po grubym błędzie obrony Arsenalu, tam bodajże Saliba najbardziej zawinił, Nottingham złapało kontakt. No i dosyć logicznym jest to, że jeżeli ekipa łapie tak późno w meczu swoje momentum, no to już będąc na tej górce zjeżdża z niej i siada na karku rywalowi. No Arsenal był dobrze dysponowany, także jako tako udało się z tym poradzić, ale nie było tak, że już do żadnych sytuacji piłkarze Artety nie dopuścili. To było generalnie bardzo dobre zwycięstwo, ale zupełnie niepotrzebne nerwy na koniec się wdarły w to wszystko. No ale to się zdarza chyba, tak mi się wydaje. Generalnie to był naprawdę dobry mecz. Wydaje mi się, że może to być zwiastun jakiejś tam górki formy Arsenalu, zwłaszcza że to był bardzo dobry mecz na wyjeździe. No, klasycznie do dopracowania koncentracja w defensywie. I wydaje mi się też, że Smith Rowe może nie zagrał, nie wiadomo jak spektakularnego spotkania, ale nie wyglądał jak ciało obce. Wyglądał jak gość, który rozumie futbol Artety, który nadaje się do tej ekipy, który jest jej pełnoprawnym członkiem po prostu. Nie wiem, może ta dziesiątka na plecach na wyrost, ale no, numery to chyba troszeczkę straciły na znaczeniu we współczesnej piłce. Nieważne, w każdym razie na pewno jest to jakaś sensowna opcja dla Artety i kolejny piłkarz do rotacji. Sam Arteta twierdzi, że ma jeden z najwęższych składów w Premier League, przynajmniej w czołówce, także na pewno przydatna informacja. No generalnie trzy punkty w kieszeni, przełamanie Saki też, okej, słabszy trochę występ Martinellego, ale generalnie więcej nowych pozytywów niż powodów do zmartwień kanonierzy po tym meczu mają.